Cześć wszystkim, nowy filmik, pozdrowienia dla Edzia, bo Edziu ostatnio mi pisał, że ogląda te moje filmiki i czeka na nowe. Także Edziu, specjalnie dla Ciebie. Ostatni filmik był o oszuście z Niemcza, a teraz opowiem Wam wszystkim i Edziowi o oszuście, o oszustce. O oszustce, nie powiem skąd, bo żeby później nie wypłynęło, że ta pani jest oszustem. Nazwijmy ją Danuta. Niektórzy może się domyślą dlaczego, to też nieistotne. Pani Danuta w zaawansowanej ciąży, bodajże 7-8 miesiąc, z dużym brzuszkiem, zadzwoniła, że chce kominek. No to ja wtedy jeszcze moim starym transporterem z 90 roku pojechałem do niej, wziąłem ją, pojechałem z nią do Solca Kujawskiego, do Grabowskiego. Wybrała sobie marmur, z którego chce, żeby był zrobiony kominek. Kominek był nietypowy, bo kominek sobie pani Danuta wymyśliła, że będzie od podłogi do sufitu cały z marmuru. No i nie będzie płaska płyta, tylko ona będzie tak w narożniku, będzie z 30 cm złamana i prosty przód. Nie jesteś w stanie takiego wielkiego kawałka wnieść do pokoju w całości, tym bardziej, że są te boki załamane. Dlatego od razu powiedziałem, że będzie w trzech elementach. I tak każdy element ważył około 100 kg, także musieliśmy go w trójkę wnosić. No i pani Danuta podpisała ze mną umowę. Pierwsza lampka, kiedy mi się zapaliła, jak podpisywałem z nią i z jej mężem umowę, to jej mąż kazał sobie zaznaczyć, bo w umowie zawsze piszę termin montażu, kiedy wejdę. No to mąż pani Danuty kazał zaznaczyć, że za każdy dzień zwłoki będzie o 100 zł tańszy kominek. No ja na taki punkt dopisanie do umowy się nie chciałem zgodzić. Podałem jeden warunek, że mogę ten punkt dopisać pod warunkiem, że jak wejdę dzień szybciej, no to będzie kominek o 100 zł droższy. Pan się na to nie chciał zgodzić. Ja mu mówię, że umowa musi działać w dwie strony. Nie może być tak, że za każdy dzień zwłoki stuwa. Chciałem, mówię, wejdę szybciej, to stuwa do przodu, bym innych klientów po prostu poprzekładał i bym wszedł do niego jutro, tak żeby mi musiał zapłacić za każdy dzień, a ja miałem dziś miesiąc na zrobienie tego kominka, to bym musiał mi z 2000 więcej dopłacić, on się nie chciał na to zgodzić. Powiedziałem, że wejdę w terminie i ma moje słowo i tak dalej, także okej. To była pierwsza lampka, która się zapalała. Zawsze klient, który czyta dokładnie każdy punkt umowy, wszystko w tej umowie, jeszcze chce dopisywać swoje punkty, no to już daje do myślenia, że ten klient nie jest tak do końca normalny, bo umowa działa w dwie strony. Umowa ma chronić mnie i ma też chronić klienta, ale jeżeli są dwie strony uczciwe, no to ta umowa tak naprawdę jest bez sensu, można robić bez umowy. Ale nie zawsze mamy tak naprawdę pogląd, czy ten klient będzie uczciwy, czy nie. Tutaj w tym przypadku pani Danuty się okazało, że nie była do końca uczciwa.
Zaraz Wam opowiem, o co chodziło. Zamontowaliśmy ten kominek, ciężkie elementy marmurowe. Ja zawsze jak jechałem na montaż, to starałem się zrobić taki kominek w jeden dzień i to właśnie był mój błąd, bo kominek marmurowy, ciężkie elementy 100-kilowe, trzy elementy stawiane jeden na drugim. No i przez noc ciężar zrobił swoje, no i te elementy marmurowe troszeczkę się odsunęły od pionu. Dokładnie jak się przykładało długą poziomicę, taką 2,5 metra na wysokości całej kondygnacji, no to ten marmur z jednej strony odchylił się o chyba 8 mm, a z drugiej strony o 5. Także było to w granicy błędu, aczkolwiek nie było to widoczne gołym okiem, to też zaznaczam. No ale bije się w piersi, no bo mówię, trzeba było odczekać jeden dzień, przyjechać z drugim ciężkim elementem, go wkleić później. Ale też miałem z tyłu głowy to, że obiecałem temu pani Danuty mężowi, że zrobię to w terminie i zależało mi, żeby to zrobić jak najszybciej. Robiliśmy to w trójkę z Bartkiem i z Krzysztofem. Pozdrawiam chłopaków, bo już u mnie nie pracują, ale może im się przypomni, jak będą oglądali ten filmik. No i pani Danuta zauważyła też niedopolerowane miejsca w miejscu łączeń tych marmurów było niewypolerowane. No i się przyczepiła do tych dwóch rzeczy. Tam gra toczyła się o ostatnie chyba 3000 zł, bo tyle zostało do wypłacenia po zakończeniu kominka. No i z tej miłej kobiety, która ze mną jechała do Solca Kujawskiego z tym brzuszkiem w ciąży, w siódmym miesiącu ciąży, w pewnym momencie zrobił się taki demon, który ciężko z nią się zaczęło rozmawiać. Było widać, że ona chce celowo te pieniądze jakby uwalić na koniec. No ale ja się nie poddawałem, bo ja zawsze walczę o swoje. Wiedziałem, że popełniłem błąd. Jeżeli chodzi o tą polerkę, no to ściągnąłem wtedy najlepszego w moich oczach kominkowca w Bydgoszczy, który był mistrzem polerowania i to był Robert z Barcina, pseudonim Bombel. Także Bombel przyjechał, wypolerował, zrobił lustro takie, praktycznie cały kominek przepolerował. No i w momencie, jak to było przepolerowane, no to ja wyciągnąłem papiery do tej pani Danuty. Ona już praktycznie tam meble wnosiła, już była w tym domu, już się zadomowiła, ale wypolerowaliśmy tą całą płytę. No i daję jej taki przygotowany odbiór, żeby mi to podpisała, bo mi to znajomy adwokat podpowiedział, żeby mieć to podpisane, że jest odbiór. Jeżeli są jakieś punkty, czyli te odchyły od pionu, no to na tym odbiorze też to zaznaczyć, że są takie i takie odchyły i że ze względu na to, na jakiś tam błąd w sztuce, schodzę z ceny tego kominka, że po prostu delikatnie opuszczam No ale wiadomo, że 3000 nie opuściłem za to, tylko tam bodajże 500 zł. Wypolerowaliśmy ten kominek. No i w momencie, gdy dałem te papiery do podpisania, pani Danuta oczywiście mi je podpisała. 500 zł opuściłem, wypłaciła mi w gotówce 2,5 tysiąca i z tego demona, który tak wyzywał, który był taki zły, który chciał jakby uwalić mi tą końcówkę, znowuż się zrobiła taką wspaniałą, miłą kobietą w ciąży, która zaproponowała ciasto, zaproponowała kawę, pan sobie usiądzie, pan i tak tylko 500 zł jest w plecy, my tutaj mieliśmy tynkarza, który nie odebrał 10 tysięcy złotych i poszedł już na inną budowę i powiedział, że teraz będzie pracował dzień i noc, żeby to nadrobić, co u nas stracił, a my mu tych 10 tysięcy nie zapłacimy, także niech się pan cieszy, że pan tylko 500 złotych u nas stracił. No i tak się uśmiechała, tak tą kawę, to ciasto proponowała. Ja oczywiście odmówiłem, bo nie chciałem też bąbla trzymać, bo musiałem go do Marcina odwieźć. A on zrobił dla mnie przysługę. Wziąłem te 2,5 tysiąca w kieszeń i jeszcze w progu, jak już wychodziłem, się żegnaliśmy, to jej mąż powiedział, że ten kominek i tak będzie rozbierał, będzie go wyburzał, bo jemu się nie podoba i on będzie robił go od nowa przy najbliższym remoncie. No to ja mu grzecznie odpowiedziałem, że w Bydgoszczy może będzie musiał szukać fachowca w Poznaniu albo w Toruniu, bo w Bydgoszczy nikt mu tego nie zrobi, bo wszyscy kominkarze, którzy robią kominki, już są powiadomieni, dostali zdjęcia, dostali zdjęcie posesji, także oni już wiedzą, że u takich ludzi się nie robi, są powiadomieni, także będzie miał pan problem, żeby kogoś znaleźć. To jedna rzecz, a pani Danuta na do widzenia mi powiedziała taką dobrą radę. Panie Adamie, wie pan, co pan musi teraz zrobić? A ja mówię, nie wiem. Musi pan następnemu klientowi te 500 zł doliczyć. Jak ja się wtedy wkurzyłem i mówię, z jakiej racji? Mówię, to następny klient ma płacić za pani kominek? Taką mi radę dała, nie? Także ludzie, którzy, podejrzewam, wykorzystali, tak jak tego tynkarza na 10 tysięcy, kogoś jeszcze, kogoś jeszcze, to podejrzewam, że dom sobie wybudowali za przysłowiowe 5 zł. Ja się nie dałem i pamiętajcie, nie dajcie się, walczcie do końca, nigdy się nie poddawajcie. Trzeba walczyć o swoje. Hejo!